Cały czas trzymaliśmy i bardzo mocno trzymamy za ciebie kciuki. Jesteśmy z ciebie bardzo dumni, mówiła przedstawicielka uczniów Szkoły Podstawowej numer cztery w Koninie. Szkoła przygotowała dla Laury Bączkiewicz powitalną niespodziankę zaraz po jej powrocie z konkursu piosenki, z którego wróciła z tytułem reprezentantki Polski na Eurowizji Junior. Były balony, tort, kwiaty i gromkie brawa, a sama Laura mówi, że było to dla niej duże zaskoczenie.
Zdziwiłam się bardzo, bo ja myślałam, że jest jakieś święto. Totalnie zapomniałam o tym, że, że byłam w szansie na sukces i że jadę na Eurowizję, więc no trochę się zdziwiłam, ale było bardzo miło.
Młoda wokalistka otrzymała gratulacje, kwiaty i upominki od przedstawicieli szkoły oraz władz miasta. Sama również nie pozostała dłużna tym, którzy ją wspierali i osobiście podziękowała między innymi prezydentowi Konina Piotrowi Korytkowskiemu, dyrektorowi szkoły oraz swojej wychowawczyni.
W tym jak Laura otrzymała informację, że jedzie do Armenii, zadzwonił do nas.
Leć na księżyc, tylko wracaj do nas. Słowa umieszczone na torcie nawiązywały do piosenki To the Moon, czyli Lot na księżyc, którą mała artystka zaśpiewa podczas konkursu Eurowizji. Uroczyście pokrojony tort swoim kolegom i koleżankom Laura rozdała osobiście. Dyrektor szkoły Zbigniew Kosmalski podczas składania gratulacji wspomniał o tym, że Laura jest dla wielu inspiracją.
Twoje koleżanki i twoi koledzy i dorośli, którzy tu są z tobą, włącznie z panem prezydentem i media y, konińskie, wszyscy, którzy są z tobą. Zobacz, jak ty ich pasjonujesz.
Powiedział również o tym, co podczas osiągania sukcesu jest najważniejsze.
Cieszymy się z tego, że rozwija tę pasję i, i chcemy, żeby jak najdalej, no i oczywiście z taką dobrą głową, bo to jest bardzo ważne, żeby po prostu być dobrym człowiekiem. A Laura jest dobrym człowiekiem i to jest najważniejsze.
To ogromne osiągnięcie młodej koninianki jest powodem do dumy nie tylko dla uczniów i kadry szkoły, ale i wszystkich mieszkańców miasta. A kibicować jej podczas zmagań w konkursie Eurowizji będziemy mogli już jedenastego grudnia.